Witam wszystkich. Nowa część nowych narzędzi. Tym razem będą to produkty amerykańskich firm OEM Tools i Gearwrench. Więc zaczynajmy. Tu jest taki do wyciągania tych plastikowych klipów. Jest uniwersalny na dwa rozmiary. OEM Tools, numer, made in China. To kupiłem do pracy. W pracy moją skrzynkę narzędziową mam tak zawaloną i tam mam dwa takie breszki do osobnych. Myślę, że jak zastąpię te dwa tym jednym, oszczędzę trochę miejsca. Następne Gearwrench Made in Taiwan. Taiwan 81160 numer. Są to takie nasadki 1/4 cala imbusowe. Od dwójki do dziesiątki bez żadnego pominięcia 1/4 cala. Są takie nasadki, one są krótsze od zwykłych nasadek imbusowych 1/4 cala, a dłuższe, tu jak dołożycie grzechotkę, to a dłuższe od tego zestawu, właśnie tej grzechotki do bitów. Dość tanie. Sądzę, że może okazać się przydatne. Następne narzędzie Made in Taiwan 80985, grzechotki na przegubie 3/8 cala, odwrócony torx. No, kupiłem ze względu na dziesiątkę do BM-ki, na te podstawy filtra oleju, żeby odkręcić bez wyciągania kolektora dolotowego. To oszczędzi masę czasu i to udało się dorwać na wyprzedaży za 20 parę euro. To jest cena tej jednej nasadki z Hazeta. I jako taka ciekawostka, Gearwrench zmienił design tych Tych nasadek. Wcześniej tu był taki prasowany pręt. Mam takie nasadki na przegubie 1/4 cala, normalne sześciokątne. To tam był zupełnie inny projekt tego. Sądzę, że to jest ulepszenie. Następne narzędzie to OEM Tools Test Light numer 25886 Made in China. Kupiłem ze względu na rozmiar, że nie będę nosił w kieszeni. Z mojego ostatniego Test Light zostało tylko to po noszeniu w kieszeni. Nie wiem, gdzie jest reszta. Musiałem kupić. Używałem parę razy i ta naklejka jest akurat w takim miejscu, że jak ustawicie, sprawdzacie coś, to <laughs> zasłania tą żarówkę. Wydaje wam się, że nie ma napięcia. <laughs> Próbujecie, próbujecie, myślicie, jak to jest, a to <laughs> wystarczy przekręcić. To będę musiał odkleić. To jest naprawdę nieprzemyślane. Następnie, że ta żarówka to jest niby taki stary, ten stary, że można wstawić zwykłą, ale ona jest z diodą w środku. Test Light jest głównie, ja głównie wykorzystuję nie tyle do sprawdzania napięcia, tylko do podawania napięcia i żarówka spełnia rolę bezpiecznika w tym wypadku. Muszę kupić normalne żarówki w tym stylu. Ta część ogólnie jestem zadowolony. Tu zrąbali totalnie. Ten krokodylek ma taką osłonkę, że tego nie można wcisnąć, żeby otworzyć. Dopiero jak się wyjmie, <laughs> jaki jest sens robienia osłonki <laughs> na coś, która sprawia, że żeby użyć narzędzia, trzeba ją zdjąć. Poza tym ten aligatorek moim zdaniem jest za duży, muszę przerobić na wtyczki banana 4 mm i po prostu będę wtykał to, co potrzebuję w danym czasie, czy Mam na myśli takie podłączenie. Wtedy będę mógł używać innych moich konektorów, wszystkiego. Będzie to bardziej uniwersalne i praktyczne, praktyczniejsze od tego beznadziejnego rozwiązania. Następne narzędzie, również OEM, Made in Taiwan. Jest to do rozciągania wieszaków w układach hamulcowych. Tych takich, co są dwa otwory. Jeden od spodu wchodzi mocowanie wydechu, tu mocowanie do nadwozia i w środku jest ten otwór. Tu w ten otwór się wkłada. Jak się ciągnie w dół, to zwalnia napięcie na tłumiku. Bardzo łatwo można to usunąć. Tutaj zaskakujące dla mnie jest, że to będzie się ciągnąć. Czasami dużej siły trzeba użyć. Tu jest wszystko powlekane, ale to nie jest zespawane. Dam Wam znać, jak działa to narzędzie. Tutaj macie numer produktu. Wszystkie te narzędzia były dużo tańsze w porównaniu z europejskimi odpowiednikami. Czasem warto prześledzić strony jak amerykański eBay, czy nawet niemiecki Amazon. Czasami w promocji są te narzędzia w wyprzedażach. W następnej części przedstawię Wam mniej znane niemieckie marki jak Lora, Matador. Sądzę, że w tej części to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam. Cześć.